jedenastego lutego Kościół obchodzi trzydziesty trzeci Światowy Dzień Chorego. Dzień refleksji, wsparcia i modlitwy za tych, którzy mierzą się z cierpieniem. Arcybiskup Adrian Galbas odwiedził chorych w hospicjum Caritas Archidiecezji Warszawskiej na krakowskim Przedmieściu.
Tutaj najstarsza pacjentka liczy sto lat, a najmłodsza niecałe dwadzieścia siedem lat. Cierpienie, choroba, ból, samotność i zmaganie się z tym wszystkim, co jest, nie jest proste. Proszę o modlitwę i błogosławieństwo dla naszego środowiska.
Dzień Chorego w Kościele katolickim ustanowił w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku papież Jan Paweł drugi. Chciał, aby tego dnia w sposób szczególny dostrzec osoby cierpiące na duszy i ciele.
Najważniejsze, co możemy zrobić dla chorych, to się z nimi spotkać. Spotkać się w taki sposób, żeby odkryć, że nawzajem jesteśmy dla siebie darem. Zdrowy dla chorego, chory dla zdrowego. Młody dla starszego, starszy dla młodego. Panie Boże, zrób tak, żebym był lekarstwem.
Światowy Dzień Chorego to więcej niż data w kalendarzu. To przypomnienie, że w chorobie nikt nie powinien być sam.
Dziękuję.